Tak zaczynałam. To są nawet, to może być nawet rok pięćdziesiąty ósmy, dziewiąty. Takie były początki. A to są późniejsze rysunki.
To jest grafika czy rysunek?
Nie, to jest rysunek piórek, piórkiem.
Rysunek.
To jest reprodukcja, a to jest, to był jeden z pierwszych rysunków z piórkiem. No i to są... Przyjrzyjcie się, jak chcecie.
Przekładać?
Tak, jak, jak leci. Tak na to.
Tak, tak, dobra.
Mhm.
Na brzuch.
A to są z jakiego okresu te prace? Te tutaj?
Już nie pamiętam.
Zobaczymy, może są podpisane z tyłu.
Dwa tysiące.
Dwa tysiące.
sześćdziesiąty ósmy tutaj.
To bardzo różnie.
Aha. Ale to też na papierze chyba widać, no nie?
Nie wiem, chyba nie właśnie. Jakoś dwa tysiące, dwa tysiące jeden.
Dobra.
sześćdziesiąty dziewiąty. Oczywiście tak ten.
Zachęta. Co? Co to jest?
Nie.
Nie.
Przed...
Zakaz wywozu za granicę. A, to trzeba było. Ja też, my też mamy
Tak kiedyś było.
Aha.
filmowane.
Deszcz, sześćdziesiąty dziewiąty.
Da, pokaż mi ten, ten napisik, ja poczytam.
A ten przedmiot nie podlega zakazowi wywozu.
Że nie podlega.
Tak, nie
Tak.
A to jak to?
podlega.
Mhm. Się chodziło do konserwatora.
Mhm.
Tak. I się
Konserwator musiał...
Tak, bo
musiał wydać
Wydawał zgodę, tak?
jak współczesna
zgodę.
Czy nie?
sztuka, to można wywozić.
Tak, współczesna można było, a wiesz, bo to była ochrona przed y, dzieł sztuki
Tak, na takiej zasadzie. Tylko trzeba pieczątkę mieć, glejt.
Mhm.
dawnej przed wywozem.
Mhm. No tak.
Tak.
Także to, to miało swój sens. Zresztą chyba teraz też tak jest.
Teraz też tak jest, tak, jak się wywozi.
Tak?
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Znaczy nie, jest coś, coś takiego, że tam od któregoś roku właśnie jak y, praca współczesna, to nie trzeba, że to jest
O.
Mhm.
takie... Y, ale musi być, jeżeli nie jest datowana, to to...
A pamiętacie karnety A T A?
Tak.
Się wyjeżdżało za granicę, trzeba było mieć z
A co to jest?
Nie.
Polskiej Izby Handlowej taki specjalny druk i się prze,
A pani jesteście plastyczkami?
Tak. To znaczy my dwie, a, a
przejeżdżało.
A ja nie.
Małgorzata pisze o sztuce.
Mhm.
Pięknie zresztą. Głównie, głównie o kobietach.
Krytyczka. Tak.
Tak.
<laughs>
<laughs> Nie tylko, ale...
No dobrze, dziękuję za komplement.
Nie dobrze powiedziałam?
Nie, dobrze, to, to nie wiem, ja po prostu nie wiem.
A Kasia mieszka w Michałowicach.
osiemdziesiąty
Teatr
Mm,
piąty.
Cinema.
Michałowice.
Kasia i, i jej mąż Zbyszek.
Mhm.
Od dwudziestu lat przeszło.
Mm.
To mój mąż z panią odbierał nagrodę i z Niną.
Tak, tak.
Ten, tak.
Mm.
<laughs>
Pamiętasz w teatrze?
Tak.
No właśnie.
No, no to ten, który przemawiał, jak to wiesz, na poduszce się niesie.
Ale nie przypominam sobie.
dziewięćdziesiąty ósmy.
Tak? Widzisz, nie pamiętam.
Odznaczenie, bo byłyśmy przejęte.
<laughs> Jego nie pamiętam.
Ja też niewiele pamiętam z tego, ale tak było.
Mm.
Ale było śmiesznie.
No, bo tak, tak, tak.
Tam, to, tam mieszkali Ostaszewscy.
Piękne.
Było tak dawno, ja już kurczę nie pamiętam.
No.
Wiem, że byłam u nich w domu, bo miałam z Ostaszewskim coś do pogadania. Od Katowic.
Mhm.
Od osiemdziesiątego pierwszego czy trzeciego, Urszula?
Może tutaj dam, dobrze? Od którego?
Osiemdziesiąty trzeci?
osiemdziesiąty drugi czy trzeci.
No.
osiemdziesiąty drugi.
Drugi.
Mhm.
No tak.
Jest piękne.
No, to jest super.
Mm.
Który to rok? Zobacz, jaki piękny.
Coś niesamowitego.
No takie prace to już kojarzę właśnie z panią. Piękne.
To jest
A mi się ta pierwsza strasznie podobała.
No, cudno.
Trzymaj go tak, jak ci zrobię z tym zdjęcie, bo to jest fajne. Strasznie mi się podobało.
Ale Michał, w zeszłym roku, jak ty byłaś w... Nie było cię w maju, jak przyjechaliśmy, bo wtedy też sobie wybrał bardzo fajny.
Mhm.
A chyba go widziałaś u nas. Tak, no.
Widziałam i muszę powiedzieć, że tak w ogóle wyjęte z tego naszego bałaganu u was tam wiszące. I mam już dwie prace Staszka wyglądają fantastycznie.
Wiem, słyszałam.
Trzy. Nie, bo jeszcze mamy litografię.
Trzy już.
Tak, litografię Michał zobaczył w, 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 tam w V C.
Na wystawie. Mhm.
O, to jeszcze w okresie studiów te prace ma
I, i właśnie też też prace.
Tak, to pięćdziesiąt lat, a to piękne.
takie. No, no.
Ale to też.
A to pamięta pani, jakie piękne?
Mm.
No.
<laughs>
A, to był taki... O. No, to były studia.
Ja nie wiedziałam na pewno.
Tak? Nie widziałaś? No dobrze.
Boże, w brzuchu burczy. Piękne.
No rano.
Nie?
No.
A to jakie fajne, piękne to jest.
No piękne.
Ale świetne!
No.
Takie bardzo, takie szkice.
Jezus, by chyba oszalał, gdyby to zobaczył. No to skarb, skarby.
No i to były studia. To moja taka była Ślązaczka, nasza niania stara.
Ale z twojego domu, tak?
Co? Tak, tak, tak.
Z domu.
Jeszcze z Katowic oczywiście.
Mhm.
A, to są takie rysuneczki. Ja y, y, nim dostałam się na studia, ja w zasadzie na tej podstawie, ja w ogóle nie, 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 nie malowałam.
Bardzo ładne.
Ja tylko rysowałam i na tej podstawie się dostałam na studia.
Świetne.
Świetne, naprawdę.
Hmm.
Mhm.
To mój ojciec, podobny. Moja ciocia.
A mama?
Ojciec. Mamy nie ma.
Nie ma? Ale siostra gdzieś się chyba twoja też pojawiała, prawda? Czy ja ze zdjęcia kojarzę?
Nie.
Chyba ze zdjęcia.
No, jeśli to może ze zdjęcia kojarzysz, wiesz?
Aha, aha, aha.
No. No to tak.
O, zaraz tutaj.
Tak.
Rysunki.
Wspaniałe.
No.
Nie?
Je, je
Lata pięćdziesiąte. No.
A to Andrzej tutaj coś tak, wiesz.
europejskich, a chudożników.
Chudożników. Zapadno, czyli północno,
Zapadnoeuropejskich chudowników.
Zapadną.
północnoeuropejskich, tak?
Mhm.
Zachodnią.
Zachodnio.
Zachodnio. Malarzy.
No.
No to wszystko jasne.